Stranded in the open, dry.
Witajcie w kolejnym odcinku vloga. Dzisiaj dwa auta marki Ford. Wbrew, wbrew tego, co tutaj widzicie, to jest Mondeo i Fusion, zwany też Mondeo w Polsce. Więc tak, ym, mamy te same silniki. dwa litry, dwieście czterdzieści koni. Mamy też dosyć ruchliwy, ruch, ruchliwy tutaj teren, więc będą ludzie się przemieszczali. Jakieś biegi chyba przełajowe. Kolor czarny, z, z wlot powietrza, tutaj kratka, tak zwany grill, u mnie standardowy tutaj z, wes-, z wersji S T Line. No i dajcie znać w komentarzach, jak wam się podoba. Za chwilę będzie dalsza część. W dzisiejszym odcinku vloga porównamy sobie, czym się różni Fusion od Mondeo, a może niczym się nie różni. Ja wiem, że się różnią mimo wszystko, z wyglądu wyglądają praktycznie tak samo. Akurat tutaj jest wersja, no, różnią się jakby felgą jedynie, no i kolorem, no to chyba widać. <laughs> Poza tym nie ma, nie ma widocznych jakichś większych różnic. No i zapraszam na dalszą część odcinka. Ok, jeśli chciałbyś porównać swoje auto z moim Mondeo, zap-, zap-, zapraszam do kontaktu poprzez fanpage na Facebooku. A teraz zobaczymy, jak wygląda wnętrze jednego i drugiego auta.
Ok, tak prezentuje się Grzegorza Fusion w wersji Titanium, dla niektórych Titanium, niech będzie. Więc tak, poza samym zegarem, licznikiem, tutaj oczywiście tym, reszta auta wygląda identycznie. Jak Mondeo oczywiście. Jeśli chodzi o sam licznik w modelu Fusion, to tak wygląda i jak sami zobaczycie, jest zupełnie inny od tego, który jest w wersji europejskiej, czyli w Mondeo.
Tutaj tylko dodam, że jest wymieniona tarcza samych, samego prędkościomierza na taką tylko, żeby było w kilometrach.
O, czyli też się da.
Da się.
Ok. E, dobra, mamy tutaj Sync dwa. E, oczywiście, ponieważ jest to rocznik dwa tysiące szesnasty, dokładnie ten taki sam jak mój, e, dokładnie dwieście czterdzieści koni w dwulitrowej benzynie. Dla, dla osób, które jakby nie są w temacie, powiem, że w Stanach Zjednoczonych nie ma diesli i nie ma wersji kombi. Kombi nie wiem dlaczego nie ma, diesli nie ma, ponieważ nie spełniają norm, dlatego są liczniki jeden pięć bądź dwa zero w benzynie dostępne. I od stu sześćdziesięciu do dwustu czterdziestu, do dwustu czterdziestu koni. <clears throat> Tutaj mamy siedzenia skórzane. Tak wyglądają, tak się prezentują. U mnie jest Alcantara połączona ze skórą. Więc tak to wygląda. Coś jeszcze z, wy-, z wyposażenia, bo tutaj nie ma start, start stop, tak?
Nie ma tych przycisków. Nie ma tych przycisków.
I, i, i parktronika tak.
<laughs> W Stanach nie ma takich ekologicznych rozwiązań.
Nie.
Parktronika nie ma, bo musiały być jeszcze czujniki w przednich i tylnych zderzakach z boku.
Mhm, mhm.
Plus jeszcze musiały być kamery, z tego co kojarzę.
Tak, tutaj jest właśnie nie ma.
Tutaj tego nie ma.
Tutaj nie ma, u mnie jest, tak.
Jest to wersja titanium, titanium, no ale nie jeszcze podwyższona, bo można to jeszcze podwyższyć właśnie o te kamery, o automatyczne parkowanie i tyle.
Mhm. Podgrzewane siedzenia?
Podgrzewane siedzenia są, nie są wentylowane, więc to też jest jakaś dodatkowa opcja.
Tak.
Można też domówić sobie podgrzewaną tylną kanapę, tutaj tego nie ma. Co jeszcze jest różnica? Tutaj jest taki system w Stanach bardzo popularny, jest to HomeLink do, do sterowania jakimiś własnymi bramami garażowymi. Co prawda w Europie też to jest montowane, w Mondeo chyba nie akurat. Działa na innych częstotliwościach, więc jak ktoś sobie ściąga samochód ze Stanów, musi sobie taki dodatkowy, nie wiem, antenę, moduł dokupić do swojej bramy garażowej, żeby można, mo, mogło to współgrać w Europie.
Mhm. Mhm. Okej, i mamy tutaj jeszcze szyberdach, tak?
Tak jest.
I to jest fabrycznie montowany.
Fabrycznie montowany, elektryczny szyberdach.
Mhm.
Także jest coś takiego.
Fajna sprawa latem, prawda?
Dokładnie. I oczywiście można go również wjechać z nim do dachu.
Mhm.
Także to jest fajna sprawa, ale jest też klima, więc
No w taki poranek jak dzisiaj około tam dwunastu trzynastu stopni to jest świeże powietrze, że tak powiem.
Tak.
Jeśli ktoś potrzebuje, prawda? Ehm, ok, wideorejestrator widzę tej samej firmy.
Tak jest.
Ehm, chyba inny model, może nowszy, bo mój już jest z początku produkcji, ale to jakby jest mniej ważne. E, teraz tak, no myślę, że możemy się teraz przejechać jednym i drugim autem i zobaczyć, jaka jest, czy jest jakaś różnica w prowadzeniu się. Może później zobaczymy, czy jest jakaś różnica w osiągach, bo jednak oprogramowanie e, amerykańskiego, a europejskiego, z tego co mi wiadomo, to się różni. Na pewno oprogramowanie silnika, skrzyni biegów, nie wiem, prawdopodobnie też. Więc to jest bardziej dostrojony do realiów amerykańskich, a Mondeo do, do europejskich. No w Europie chyba przede wszystkim liczy się jednak ekonomia.
Tak jest.
W Stanach jest to jakby na drugim miejscu, prawda?
Tam ten czynnik chyba w ogóle nie jest brany pod uwagę.
Tak, no, no patrząc na pojemności silników innych aut, w pełni się z tym zgadzam. Ok, no teraz przejdziemy może do mojego na chwilę i porównamy sobie, tak pokrótce, żeby nie było za długo. No i wybierzemy się w na jazdę testową jednym i drugim autem i zobaczymy, czy są jakieś różnice.
Jeszcze o czym sobie przypomniałem?
Mhm.
Tutaj nie ma czegoś takiego jak limiter prędkości. Jest jakby w europejskiej wersji jest tutaj tempomat, tu jest chyba limiter, w Stanach jest tylko tempomat.
Aha. Tak. Tak.
Tu nie ma aktywnego, jest zwykły, więc no tutaj, jeżeli jest aktywny, tutaj są inne symbole na, na tym panelu.
Mhm. Mhm, mhm. Okej. Okej. Jeśli chodzi o Mondeo, w którym to właśnie siedzimy, w moim egzemplarzu, to tak, tutaj o czym kolega Grzegorz wspomniał, mamy limiter prędkości na tempomacie. Ja nie mam aktywnego tempomatu, nie wybrałem tej opcji. No, największa różnica to na pierwszy rzut oka to są zegary. U mnie jeszcze po update'cie dodatkowo, więc tutaj no, jest kilka niestandardowych rzeczy, jak właśnie na środku tych zegarów Mondeo przedstawione. Wskazówki są troszeczkę inne. Poza tym no, największa różnica jest taka, że mamy tutaj dwa pełne jakby zegary z obrotomierzem dużym i, i prędkościomierzem. Oczywiście w kilometrach, wiadomo, że inaczej być nie może w Europie. No, w Wielkiej Brytanii są jeszcze mile i kilometry, a poza Wielką Brytanią w Europie jest tak, jak tutaj widać. Można sobie tutaj prędkość ustawić zamiast, zamiast tego auta. Tutaj mamy zużycie w Na wykresie pokazane, nie wiem, czy u, u Ciebie też jest coś tak.
Jest, wykres.
Tak, no wcześniej tego nie było. Mamy tutaj różni, różnych asystentów kierowcy, o tym nie będzie teraz ten w ogóle odcinek, tylko na głównych różnicach. Jedną z większych różnic jest również to, co tutaj widać. Ta wielka skrzynka kryje kamery, ponieważ jest wykrywanie znaków, asystent pasa ruchu, asystent martwego pola i to wszystko jest właśnie obsługiwane prze, przez tą kamerę i inne jakieś urządzenia, o których nawet nie będę się wypowiadał, bo, bo nie wiem dokładnie, nie zagłębiałem się w temat. Ale to są, to są główne różnice. Między tymi modelami jest jeszcze taka różnica, że ja mam skórę z Alcantarą połączenie, czy ekoskóry miejscami. Oraz tutaj są akurat w moim pakiecie safety, występują również nadmuchiwane pasy bezpieczeństwa i to tutaj też widać. Poza tym wewnątrz niczym innym te auta praktycznie się nie różnią. Też jest Sync dwa, jeszcze z dwa tysiące szesnastego rok, więc Sync dwa występuje. No i to, to są chyba jedyne...
Widzę, że masz trochę inne manetki, no ale masz wycieraczkę tylnej szyby, to w Fusionie.
Tak, właśnie. W Fusionie nie ma wycieraczki tylnej szyby i nie jest to hatchback Fusion, tylko sedan, co było chyba widać na filmie, na wstępie.
Tak jest.
E, więc tutaj są oczywiście dodatkowe jakieś elementy z tym związane we wnętrzu do sterowania. E, no ja mam tutaj przycisk do, do otwierania i zamykania klapy, którego...
Ja też mam, dokładnie taki sam, tylko że u mnie ją zwalnia.
Aha, dokładnie taki sam, tylko że, tylko że się zwalnia, trzeba podejść i manualnie ją zamknąć, nie można jej zamknąć z powrotem, a tutaj no działa to tak właśnie w ten sposób, jak, jak widać. E, automatyczne światła, jak z LEDami u ciebie.
Tak. Yy, no, działają super. Aczkolwiek nie ma...
Oryginalnie są,
Nie, w Stanach w ogóle nie występują światła LEDowe do wersji przed liftu.
ale właśnie w polifcie tylko, czyli od dwa tysiące siedemnastego roku.
Po lifcie są LEDy. Tak jest. Czego jeszcze u mnie nie ma, jako że no, samochód nie jest przystosowany, nie ma tych czujników na wahaczach, które automatycznie jakby poziomują LEDy w momencie startu, więc ja mam je po prostu cały czas obniżone delikatnie, żeby nikogo tam nie razić, nawet jak załaduję gdzieś tam więcej, więcej rzeczy do bagażnika.
Poziomują.
Nie są też skrętne te LEDy, bo z tego co fabrycznie one chyba jak skręcasz kierownicą, to one też snop światła gdzieś tam sterują, także tego nie ma dokładnie, no ale mam doświetlanie halogenami <laughs> zamiast.
Tak, tak, tak. Czyli są stałe, tak? Aha, rozumiem.
No ale tak, to są te różnice.
Zaraz,
Można to doposażyć, ale uważam, że to już są zbędne po prostu koszty.
zaraz pokażę właśnie też różnicę między tymi LEDami niefabrycznymi, tak, które posiadasz. To są fabryczne czy niefabryczne?
Znaczy to są oryginalne fordowskie LEDy, tak?
Oryginalne.
Nie są...
Tylko że brakuje sterowania w postaci kamery i dlatego one nie są w pełni funkcjonalne.
Dokładnie tak. Dokładnie tak jest.
Okej, no dobrze. To myślę, że zaraz pojedziemy na jakąś jazdę próbną i zobaczymy, czy jest jakieś, jakieś różnice w, w zachowaniu auta na drodze.
Ciekawostką w Fusionie jest to, czego nie ma w Mondeo i raczej nie zanosi się, żeby było, a mianowicie dostęp do auta, otwieranie auta poprzez kod PIN, prawda?
Poprzez kod.
Tutaj jest, o, tak, wbijamy kod i co? I możemy,
No i możemy zamknąć samochód, jak nie mamy przy sobie kluczyka, otworzyć, e, otworzyć bagażnik, tym nie, odpalić, nie.
ale odpalić już go nie można. Tylko można wejść do środka poprzez PIN.
To jest tylko wejść do środka.
Jak ktoś zapomni kluczyków, nie musi się wracać do domu po kluczyki, tylko ma PIN i wchodzi do auta, otwiera i, i bierze, co mu potrzeba.
Dokładnie.
Jest to w sumie e, no, fajne udogodnienie.
W Stanach jest to standard, tam praktycznie każdy samochód ma właśnie takie piny.
Mhm. Okej. Taka ciekawostka. Ok, a tutaj teraz zademonstrujemy, jaka jest różnica amerykańskie, amerykańskie lusterko oryginalne, wersja i wersja europejska. I dlaczego wymieniłeś, jeśli jakbyś mógł powiedzieć?
Lusterko z Ameryki jest płaskie. Jedyna sferyczna, sferyczna część to jest tylko to, w której po prostu nic nie widać.
Aha, ma to sens.
Był fotochrom, ale wolę widzieć cokolwiek niż mieć fotochromatyczny to zewnętrzne.
Trzy, cztery. I zamykamy?
Czekaj.
No ja, ja zamykam. Ok, to by było tyle, jeśli chodzi um, o różnice w wyglądzie pojazdów obydwu um, na zewnątrz, wewnątrz. O jeszcze kilku różnicach powiemy w czasie jazdy testowej, ale to będzie w następnym odcinku. To by było na tyle. Jeśli się podobało, to proszę o lajki. No i subujcie kanał, jeśli chcecie zobaczyć więcej filmów. Ci, którzy chcieliby porównać swoje auto do Mondeo, chętnie zapraszam do kontaktu. No to byłoby na tyle. Trzymajcie się, cześć.